Cześć, witajcie, jestem Kalwi, a w dzisiejszym vlogu chciałbym wam opowiedzieć trochę o stoku narciarskim w Jacni, ponieważ na weekend przyjechałem razem z ciocią i z wujkiem, żeby tam po prostu pojeździć i postanowiłem, że nagram dla was taką recenzję, jeżeli by ktoś szuka informacji oraz trochę zjazdów na ten temat, cennik, no to zapraszam do oglądania. W całym vlogu chciałbym omówić zarówno stok, jak i punkty typu gastronomia, czy hotel, czy stawy obok oraz cennik, który obowiązuje. Tutaj właśnie co jeszcze? Wyciąg jaki jest, dla kogo jest ta trasa, jak ona jest przygotowana, jak oni dbają, jakie są kolejki, jak to wszystko wygląda. Więc na samym początku chciałem opowiedzieć o samym stoku. Stok jest przygotowywany wieczorami, nie wiem czy rano, bo ja jeżdżę wieczorem i powiem, jak ja to widzę z mojej perspektywy, gdzie byłem na przykład jeszcze w Zakopanem również z ciocią z wujkiem, który gorąco pozdrawiam. Więc na samym początku chciałem powiedzieć o samym przygotowaniu tego stoku. Z tego co wiem, stok jest przygotowywany wieczorem, już około godziny 20, ale nie jestem pewien i nie mam pewności, czy jest rano przygotowywany. W każdym bądź razie nie ma mód, bardzo dobrze o niego dbają. Stok jest, myślę, do takich ludzi, którzy chcą się uczyć dopiero jeździć, którzy są początkujący, ale zarówno jest też dla osób, które chcą jakby sobie pojeździć, zrelaksować się troszkę, bo niedaleko jest hotel, niedaleko jest właśnie taka restauracja, w sensie głównie obok stoku, jak... Dobra, ale to zaraz. Zacznijmy może od tego samego stoku. Przy wejściu jest oczywiście serwis, gdzie możecie właśnie tutaj sobie narty wypożyczyć, bodajże na dowód, albo tak jak to się robi. Jeszcze jestem dzieckiem, więc robi to za mnie ciocia i wujek, więc ja jeszcze do końca tego nie wiem, ale możecie się tym pointeresować w internecie, jest tego masa, więc nad tym się nie będę tutaj rozczulał. Główną kwestią jest właśnie to, że możecie pójść, wypożyczyć sobie narty, jest od razu serwis, jakby się coś stało. Obok tego serwisu od razu jest punkt gastronomiczny z restauracją, gdzie jest ciepło, możecie wejść w butach narciarskich. Oczywiście ja ich teraz nie mam, bo chodzę po lesie, ale możecie wejść, możecie coś zjeść, możecie trochę odpocząć i możecie znowu wrócić na stok, bo jest to około 10 metrów od samego właśnie tutaj wyciągu. Wyciąg nie jest krzesełkowy, ani jakiś tymi wagonami, tylko to jest normalny taki orczyk, że się wkłada tutaj kijek z takim talerzem na samym dole między nogi i po prostu ci ciągnie w górę, więc trzeba uważać, żeby narta nie zjechała, żeby nic się nie stało, bo dzieją się czasami wypadki, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Przepraszam, że nie wszystko powiem i że się tak jąkam, ale nie jestem dobry w recenzjach, od razu chciałbym to powiedzieć i zaznaczyć tutaj, ale przejdźmy do samego stoku. Na moje oko stok ma około 400 metrów do 500 zjazdu, tak jak się zjeżdża, może coś takiego, może trochę mniej.
Jest on dość płaski, ponieważ nie jest to jakaś duża góra, jest to na Roztoczu, blisko jest Krasnobród, więc też pewnego rodzaju, tutaj proszę bardzo, takie ładne miejsce, żeby sobie pochodzić po lasach. Tym bardziej, że jeżeli wyjdziecie z hotelu, macie od razu stawy, gdzie jeżeli jest mocny mróz, to możecie sobie pojeździć na łyżwach. Obok macie właśnie ten stok narciarski. Nie wiem, czy to jakieś baseny i spa, ale pewnie w hotelu coś takiego jest. Nie wiem, musicie zobaczyć. Więc wpiszcie sobie hotel Jacnia i będziecie mieli. I kolejną sprawą a propos samego stoku jest to, że ma on dwie trasy. Jedna trasa, one są umieszczone po jednej i po drugiej stronie całego wyciągu. I wygląda to mniej więcej tak, że one są na podobnym poziomie trudności, bo to jest po prostu, żeby nie było jednej trasy, to oni po prostu zrobili dwie trasy, żeby się wszyscy mieścili. Jedna trasa w 2020 roku, czyli dzisiaj, jak to nagrywam, jest nieczynna, więc tylko jest jedna czynna, ale nie jest zbyt dużo osób. Jak ja jeżdżę, to mogę spokojnie sobie jeździć tyłem, przodem i tak dalej, więc to jest... Nie jest dużo osób, można na spokojnie sobie pojeździć, nie zakrywam żadnego mikrofonu. Chyba nie, dobrze. Więc można na spokojnie sobie pojeździć. Nie ma takiego jakiegoś stresiku, że zaraz ktoś w ciebie wjedzie, albo ty w kogoś. Kolejną rzeczą jest cennik, bo to też jest dość ważne dla was pewnie. Z tego co się orientuję, tutaj wam wkleję teraz cennik. O, tutaj macie cennik, gdzieś tutaj chyba. I z tego co się orientuję, jeszcze tak powiem, żeby nie było, że za 3 godziny jest 60 zł, a za 10 zjazdów to jest oczywiście taka karta, nie wiem czy ją mam, zaraz wam pokażę jak ona wygląda, bo ją mam ją przy sobie. O, tak wygląda karta, zobaczcie. To jest cała karta Jacnia. Noclegi, karczma, wesela, konferencje, aktywny wypoczynek. O, proszę bardzo, tutaj jest przód. Tak wygląda tył, gdzie macie telefon. No. Nie wiem, czy będzie coś widać, mam nadzieję, że tak. W każdym razie tak wygląda cała karta. Ja sobie tu schowam jeszcze tylko do kieszeni. W kurtce. Karta jest oczynszowana. Za kartę jest czynsz i to jest 10 zł. Więc na razie po prostu jak przez 3 dni jeździcie, to kupujecie taką kartę i sobie ją po prostu możecie doładowywać. No tak jak myślę, że na każdym stoku tak chyba. Więc po prostu jak już będziecie kończyć, już wiecie, że nie będziecie jeździć, to oddajecie i dostajecie jeszcze te 10 zł, które tam za tą kartę daliście, nie? Więc to jest taka sprawa. Kolejną rzeczą jest punkt gastronomiczny, to już chyba go omawiałem. Jak czegoś nie dopowiem, to piszcie mi w komentarzu śmiało, ja wam na bieżąco będę odpowiadał, bo mam internet 24 na H, więc takie powiadomienie będę codziennie po prostu sobie sprawdzał. Nie jest ich dużo, mam tylko 500 subskrypcji, dlatego kliknijcie w dzwoneczek, zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Już na ferie będę jechał, nie wiem czy na suche, właśnie na to super A, to super miejsce, ale to nie na tym odcinku, okej? Więc też będzie vlog suchego, prawdopodobnie gdzieś tam z Zakopanego, z nart. Więc zapraszam. Łapka w górę pod filmem dla zasięgu, żeby jak najwięcej osób to zobaczyło. Co jeszcze mogę powiedzieć? Obok są stawy, jest hotel, hotel omawiałem, a w hotelu nie byłem, więc nie wiem, nie mogę nic o nim powiedzieć. Ale jeszcze na temat stoku, jeżeli, słuchajcie, jeżeli się zastanawiacie, czy jeżeli nie ma śniegu, tak jak teraz, zobaczcie, czy jest śnieg? Nie, nie ma śniegu tutaj. Czysto. Nie ma śniegu. To jest sztuczne zaśnieżanie, czyli są armatki śnieżne, jest podłączenie do wody i to na bieżąco naśnieża, ale jest na razie dużo śniegu, więc bez problemu można przyjeżdżać, można kupić sobie właśnie miejsce w hotelu, można sobie wypocząć. I taki super miejsce. Jest oświetlenie sztuczne, więc nie jest ciemno. Moje filmy są robione o godzinie od 17 do 20, więc moim zdaniem jest naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli chodzi jeszcze o ten serwis, jest on dość duży, więc nie ma się co martwić, że zabraknie dla was nart, bądź kasku, bądź kijków, bądź butów. No. Ogólnie wujek te swoje narty, które mi dał, nawoskował, więc takie usługi też tam są. Jest tam chyba czyszczenie, jakieś tam woskowanie. Możecie zobaczyć to w ich serwisie, na ich stronie. Stok narciarski Jacnia i wam wyskoczy ich strona internetowa, więc gorąco zapraszam. Jeszcze linka wam dam w opisie. Albo tutaj w karcie, jeżeli mi się uda tam dać. Więc i to by chyba było na tyle z recenzji. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, to piszcie śmiało w komentarzu, ja wam będę odpowiadał. No i co? No i to by było na tyle, więc jeżeli ktoś by jeszcze, jeżeli by mi się coś przypomniało, to jeszcze wam zaraz to dopowiem. I no. Jest parking i w sumie to tyle. A ceny macie takie, więc to tyle w sumie ode mnie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie łapkę w górę, a teraz wam zapraszam na drugą część, czyli na takie moje prywatne przemyślenia na stoku, już tak jak tam jestem, żebyście posłuchali też tego, co ja tam mówię. I jeżeli chcecie po prostu poglądać, żebym tak powiedział, na żywo, to zapraszam.